Pytaliście mnie w ankiecie, jak poradzić sobie ze strachem. No i mam dla Was takie małe rozwiązanie. Czym jest strach? No, objawia się jakimś ściskiem w ciele, ale przede wszystkim pochodzi z umysłu, bo boimy się tego, czego nie znamy. Roztaczamy jakieś niefajne scenariusze, zaraz ma coś się wydarzyć, może to będzie, może nie. I ta niepewność właśnie najbardziej nas boli. A nasz mózg skonstruowany jest tak przez tysiące, setki tysięcy, miliony lat ewolucji, żeby wyszukiwał potencjalnych zagrożeń, żebyśmy mogli się przed nimi obronić. No ale dzisiaj świat jest taki, że trochę się pozmieniał przez ten czas, no i nie jest to już dopasowany do naszych czasów mechanizm, dlatego główny jego efekt jest taki, że po prostu czujemy się z tym źle. A z perspektywy wyobraźni wiemy, że przez to spotykają nas później te rzeczy, których się obawialiśmy, tak jak opisane jest to w księdze Hioba. Więc co należy zrobić? Kiedy przychodzą nam myśli, a to myśl jest z reguły początkiem strachu, kiedy przychodzi nam niefajna myśl, nie utożsamiajmy się z nią, z nią, nie próbujmy jej przepchać, walczyć z nią, bo to, z czym walczymy, to zasilamy cały czas swoją uwagą. Tylko po prostu zauważmy, okej, miałem myśl, że wydarzy się to i tamto. I tyle. Pozwalamy jej przepłynąć i skupiamy się na przykład na dźwiękach z otoczenia, na oddechu, na czuciu obu rąk jednocześnie, bo w-, czując obie ręce jednocześnie, niemożliwe jest, żeby w tym samym czasie myśleć. Albo koncentrujesz uwagę na dłoniach, albo na myśleniu. A więc pokrótce, kiedy przychodzą ci niefajne myśli i nawet masz już te objawy w ciele, jakieś ściski, skurcze i tak dalej, wejdź w tu i teraz, zaobserwuj tę myśl, wejdź w tu i teraz i zobaczysz, że wtedy umysł przestanie z czasem podsuwać ci te niefajne myśli. To na dłuższą metę, a na krótką po prostu poczujesz się spokojniejsza. I w głowie, i w ciele.